Gdzie zaczynamy?
Approximately 10 hours later.
Okej. Aha. Okej. Kurde, ale się zamyśliłem kompletnie. W sensie wciągnąłem się tak po prostu w robienie tego. Staram się skupić. Czemu ja sobie wybrałem gry logiczne akurat?
Tu chyba coś widać. Widać, że dookoła, tak? Ale jeśli to jest odbicie, czyli tak naprawdę... Aha, tylko jeszcze z lewej do prawej, czy z prawej do lewej? Nie zwróciłem uwagi. Kurde. Z prawej do lewej. To jest odwrócone. I górą, tak? Uff. Nie ma lekko. Dam radę. Tylko co teraz? Zastanawiam się, jak przemontować tą część, żeby było to bardziej troszkę entertaining, kiedy ja spłukuję tę wodę i napełniam ją w kółko, przyglądając się temu i próbując spamiętać, co widzę. Co? Czy to by oznaczało, że to jest coś takiego? Uff. Okej.
Czyżby ostatni był taki łatwy? Ale nie widzę stąd, gdzie jest początek, a gdzie jest koniec. Nie chciałbym nic powtarzać. Dobra, zapamiętam sobie ustawienie poprzedniego na wypadek, jakby się zgasił. Od dołu strzałeczka i w górę prawą stroną, dobra. To mamy ostatnią zagwozdkę. Co nam to daje? O kurde. To jest cały szlaczek do zobaczenia. Tak? Okej, strzała w dół ukosem, a potem środkiem, ale tu nie ma za wiele wyjścia tak naprawdę. Może być jeszcze... Aha, chyba że tak to szło. Tak to szło. Tak. Hehehehe. Mamy to. Dobra. Uuu, czyli to nie koniec.
Okej, załóżmy, że to jest odbicie. Aha, dobra. Tak. Moment, moment, moment. To nie odpowiada sobie to, co widzę tu na odbiciu i tu na odbiciu. Aha, dobra, może mam je po prostu zrobić najpierw ten, a potem ten. Czyli tu idzie tak, na dół przechodzi, idzie tak, czyli... Okej, lekutko. Ty robisz eskę dotąd i potem dołem do końca. I... Okej. Ty idziesz stąd. To tam do góry zawijasz. To jest tak jakby raz, dwa. Czyli to jest tak jakby raz, dwa. I stąd... Co? Przecież to się nie składa. Chyba że mam to odwrócić. Potraktować jako coś takiego. I takiego. Okej. Dlaczego? Co? Aha. Okej, to jest to, czego nie zrozumiałem. Trzeba było po prostu... Co? Nie? O. Nie no, wyraźnie wygląda, że jest... Aha. Że tak, dobra. Chyba tak nie zrobiłem. Tak.
Dobra, jest jedna połówka. Teraz tutaj już wypatrzyłem drugą.
Many months later.
No cześć, witam was. W sumie nie robiłem dotychczas za bardzo powitań, ale znowu miałem troszkę przerwę między ostatnią próbą nagrania. Troszkę sobie, oprócz tego, że mam nowy mikrofon, to też dostosowałem bardziej stanowisko do wszystkiego. I wracamy w końcu do serii The Witness tak na poważnie, to znaczy myślę, że teraz już jeśli widzicie ten odcinek, to znaczy, że będą regularnie wychodzić prawdopodobnie do końca, bo jesteśmy już w miarę blisko. Wiem, że tutaj chodzi o to, że muszę sobie tą ścieżkę zapamiętać. Czyli będzie szło z dołu do prawej, później schodkami w dół i zawija. Okej, proste dość. I wiem, że trzeba stąd to zrobić, tak? Czyli idziemy tu. Tak. I ostatniego już wcześniej widziałem, jak sobie tu łaziłem. A muszę najpierw coś z tym zrobić. Aha. Chwila, jeszcze, czy ja na pewno nie pochrzaniłem czegoś? Nie. Dobra, nie wiem. I teraz wyjdziemy sobie w końcu na powierzchnię, tak? Czyli zakończyliśmy ten obszar teoretycznie. Aha, i z tego się pewnie uruchomi wieża z laserem kolejnym. Tak? Stawiam, że tak. Dobra, wiemy już, że laser z tego wyjdzie. Więc w sumie ukończyliśmy tą lokację, tak? I jak rozumiem, bo ja sobie tam kiedyś podejrzałem, jakby jaka jest kolejność w ogóle tych lokacji taka domyślna, jak się powinno to przechodzić. Tak jak sobie powiedzmy bardziej ścieżkę jakąś twórca chyba zamierzył, ułożył. I wszystko szło takim po prostu cięgiem tutaj, więc to oznacza, że gdzieś tu dalej w pobliżu będzie kolejny obszar, tak?
O, już wystrzelił laserek. On jakoś krzywo celuje. Dobrze ty celujesz, chopie. Kaj ty szczelosz. Przecież wy... To tak powinno być? Kurde, dawno nie zwiedzałem tej mapy. Nie wiem do końca, gdzie biegnę. Teraz nie pamiętam już. Czy to... O! No bo to gdzieś w cholerę leci. Czy tu nie trzeba by z tym czegoś zrobić przypadkiem? Może? Ej, no tak w tej grze się nie skacze. Chciałem spojrzeć prosto w wiązkę lasera. No nie skacze się, nie spada. Dobra, może po prostu trzeba tu zacząć od dołu i te plansze są na razie nieaktywne, tak? Ja tu kiedyś byłem. I coś próbowałem tu zrobić, ale w czym był problem? Czemu to mi na przykład nie zadziałało? Oho. Kurde, dawno w to grałem. Więc już nie pamiętam, w czym leżały tutaj moje problemy. Chwila, no jest różowy kabelek, czyli to już zrobiłem wcześniej, tak? I ten różowy przyszedł do tego i aktywował... A, bo to są trzy różne ścieżki, które aktywują trzy różne rzeczy? Może muszę zacząć od odpowiedniej. Czyli jakby do tego podejść teraz inaczej. No bo czy ja mogę w jakiś sposób wpłynąć na przykład na... No nie. Na to nie wpłynę, co tu jest. Okej, dobra. Czyli już chyba rozumiem, na czym polegał mój problem, kiedy wcześniej tu podszedłem. Na jakiej zasadzie miałbym zmierzać gdziekolwiek indziej? Skąd wyszliśmy w ogóle? Wyszliśmy z...
Tu były cienie, które trzeba było ze sobą jakby łączyć, tak? Musiałem odtworzyć ten kształt. Musiałem znaleźć odpowiednie odwzorowanie drzewa, czyli to już było jakby coś po kolei, tak? Szło. W sensie, że każda zagadka jest inna, że to nie jest ciąg zagadek tego samego rodzaju, tylko to są kolejne zagadki różnego rodzaju, o różnej zasadzie. Czyli było omijanie cienia i cóż jeszcze innego? Może omijanie tylko gałązek, nie omijanie tego drzewa samego w sobie. Czyli jakbym zrobił tak. Nie. Jakiś kształt może odwzorować. A, szukanie wzorów. W sumie cała ta gra polega na szukaniu wzorów. Być może to jakby tak spróbować odwzorować na przykład. Co tu się dzieje? Taki kształcik. Kurde, jakby tak coś takiego. O. Długa krecha czy nie długa? Ale... Ho. Chwila. To mi tak do końca jakby nie pasuje jednak na jakiś wzór. Chciałem polecieć sobie jakby za tym, tak, ale... A, bo tam mi się w ogóle to jedno z drugim jakby miesza. A ta zagadka mnie naprawdę rozbraja. Nie wiem, jakim wzorem mam się kierować. Jakby to odbić w drugą stronę. Zrobić coś takiego. O. Jeden w prawo, kos w prawo, w górę, w lewo, w górę, w lewo, w lewo. O! Jakoś bardziej jest ten wzór. Jakim pałką kijem, jakim pałką. Jakbym odwrócił ten wzór, przerzucił go w pionie, takie rzeczy też się zdarzały w tej grze. Jeśli przerzucam go w pionie, to muszę zrobić tak. Tak i tak. Teraz idę w lewo. Ok. Nie. Jest jeszcze opcja.
Że ten patyk, na który patrzę, nie ma żadnego znaczenia. Zaczęła mnie jeszcze ta góra zastanawiać troszkę. Te patyki tutaj. Widać to, nie? Tak, widać ten kursor. Czy one mnie jakoś nie próbują naprowadzić na to, co mam zrobić? O Boże, jak ja błądzę. Dobra, i tak wymontuję, jak będzie za dużo głupot i jakiegoś czekania i nie robienia nie wiadomo czego. Zobaczycie jakiś sensowny w miarę skrót. Mam jeszcze pomysł z przerzuceniem tego w drugą stronę, ale o Boże, pociągnięciem tego dalej. W sensie, że tu polecieć do końca. To bardziej odpowiada długościom. Czyli chodziło o ten wzór, tylko po prostu ta kreska, to miało być dłuższe. Tak jak to jest, tak samo długie jak to. Ale nie wiedziałem, czy mam się tym sugerować i się nie sugerowałem, więc najpierw przelecieliśmy ten wzór we wszystkich konfiguracjach innych. Oj, nie chciałem tego, tylko to kliknąć. Dobra. Dobra, jest dobrze. Pytanie, czy mamy trzecią kropkę. Mamy trzecią kropkę, więc teraz faktycznie jak podejść do trzeciej kropki, bo pierwsza to było unikanie gałęzi, druga to były gałęzie. Znaczy unikanie cienia gałęzi. Czy ja tu widzę jeszcze jakieś takie... Kurde, dumny jestem, że to wykminiłem. Może to dla niektórych było oczywiste, ale ja jakoś ciężko nad tym użyłem. Teraz się zastanawiam, gdzie jest kolejna kropka będąca moim punktem odniesienia i drogowskazem. Coś mi tam mimo wszystko są jakieś dziwne gałęzie, ale czy one mi wskazują coś? Jakby góra jest dopiero później, więc podejrzewam, że wszystkie wskazówki, które mam dostać, są w tym pomieszczeniu już. Znaczy, przynajmniej są widoczne z tego pomieszczenia. Nie wiem, spróbuję jeszcze czegoś prozaicznego maksymalnie. Bo wiemy, że to ostatnia kropka generalnie, tak. Nie wiem, czy ten efekt to jest tylko jakiś efekt gry, czy mam się czymś takim sugerować.
O Boże. Jak jestem. Szukałem wyjścia tutaj. I go jakoś wcześniej nie znalazłem. Dobra, co ja tu widzę? Jakieś cienie, wskazówki, coś. Co to jest za dziwna gałąź widmo? Ale wykręcona. Okej, nie wiedziałem, że takie gałęzie są w tej grze. O. O. Okej. Widzę, że stąd mogłem to w ogóle zobaczyć po prostu. Oh my god, jakie to by było prostsze, jakbym to od razu w ten sposób zrobił. O, najgorzej, czyli zrobiłem to w ogóle the hard way kompletnie. I dalej nie jestem w ogóle bliżej tego, żeby odkryć, jak zrobić ostatni. Szukam jakiejś zależności między kolorami. Bardzo intensywnie myślę. Żebyście nie myśleli, że nie myślę. Dobra, jeszcze sprawdzimy górę, bo coś mi mówi, że możemy jeszcze zobaczyć ostatnią ścieżkę. Co za cud. Po prostu. Okej. No tak, trzeba było po prostu na kilka różnych sposobów pokombinować. Uuu. Ja mam po prostu spamiętywać tę drogę, czy w ogóle co tu się dzieje teraz? Po co to jest?